Cześć, siemaneczko, to Bartosz Olej z Polish Fighters, a moim gościem jest zawodnik K S W Krystian Blezień. Cześć, siemanko.
Serdecznie wszystkich.
Krystian, przede wszystkim może zaczniemy od tego, kiedy podpisałeś kontrakt z Federacją K S W i powiedz mi, czy od początku miał być ten rywal?
Wiesz co, sprawa była taka, że było trzech rywali ogólnie, no i to był ten ostatni, którego mój trener zaakceptował, no i te, takich, takich rywali dawali, takich braliśmy, a że z dwoma nie wyszło, no to wreszcie do trzech razy sztuka, więc trzeci wyszedł, no i bijemy się na K S W.
A to, to od początku miał być Tarnów i ta gala?
Tak, to ja już wiedziałem wcześniej, już menadżer mi powiedział o tym, że, że miał być Tarnów, no i już wiedziałem, na co się mam przygotowywać i wiedziałem, kiedy, kiedy stoczę swoją kolejną walkę.
Mhm. A możesz zdradzić, kim byli ci pozostali dwójka tych rywali?
Nie ma co zdradzać, bo, bo po prostu ich nie ma, nie? Skupiamy się tylko na tym danym przeciwniku i, i, i przygotowujemy się stricte pod niego.
Mhm. A co właśnie sądzisz o Francuzie? Jakie, jakie twoim zdaniem są jego e, najmocniejsze strony? No bo trzeba powiedzieć, no, że internet już trochę wydał wyrok, że no ten angaż, jak twój angaż im się jeszcze podoba, to je, jego angaż im się nie podoba. I już stwierdzają, wiesz, że słaby, że ogórek i tak dalej. Ale jaka jest jakby twoja optyka na, na, na niego?
No, w K S W nie ma ogórków. Jeżeli K S W kontraktuje kogoś, ogólnie jakieś lepsze organizacje, to nie ma ogórków, nie? Jeżeli, wiesz, da, dają ci walkę z danym przeciwnikiem, to ty ją bierzesz. Jeżeli nie bierzesz, to tam nie walczysz, nie? Więc yy, to jest bardziej taka kwestia. I kogo mój menadżer mi poda, kogo K S W poda lub yy, dana organizacja, yy, ja się kontaktuję z trenerem. Jeżeli trener powie, że mogę się z nim bić, no to się z nim biję i robimy walkę. I, i, i co? <laughs> No i co mogę ci powiedzieć?
<laughs> Powiedz mi, a czy ty w ogóle kontrakt z K S W i walki dla K S W już traktujesz jakieś takie swoje jakieś spełnienie jakichś takich sportowych, sportowych marzeń, no bo bez wątpienia jest to e, największa organizacja w Polsce, nie?
Wiesz co, no ogólnie o lata jeszcze jak oglądałem K S W, chyba bodajże to było drugie K S W, no, bardzo mi się to podobało, dlatego też zacząłem trenować. Zawsze chciałem tam być, chciałem tam stoczyć walkę, chciałem tam zawalczyć, no i tak los i Bozia tak chciała, że po prostu tam się znalazłem i jeszcze w swoim mieście, w Tarnowie, to znaczy bardziej w mieście, w którym trenuję, którego, do którego mam blisko, bo jestem z Dębicy, więc co, jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, no, że mogę się pokazać tak przed tak dużą publicznością, no i na najlepszej organizacji w Europie, nie?
Mhm. No ty bez wątpienia jesteś znany z tego, że dajesz no, mega widowiskowe walki. Każdy fan pamięta walkę z Mateuszem Makarowskim. Powiedz mi, czy ty jeszcze tak myślałem, jeszcze wracasz, wracasz czasami do tego starcia i chciałbyś może gdzieś może się zrewanżować Mateuszowi?
Więc jakby była taka propozycja, to pewnie tak, ale ogólnie e, są teraz inne priorytety. Mateusz jest gdzieś indziej, jestem gdzieś indziej i ja się bardziej się skupiam teraz na swojej walce, żeby się dobrze przygotować, żeby się zaprezentować, żeby dać dobrą walkę i żeby K S W było zadowolone z, z mojego angażu i żeby przynieść im dużo korzyści i tak samo dać widowisko ludziom, bo sam mówię, że daję widowiskowe walki, więc też ta walka też była widowiskowa, że nie tylko, że żeby się podobała, tylko żeby po prostu zrobiła szum, nie? W świecie internetu i ogólnie, żeby włodarze i osoby e, współpracujące i pracujące w K S W były zadowolone.
Mhm. Ja podobne pytanie zadałem kilka, kilka miesięcy temu właśnie Mateuszowi, bo on jak ty jest znany właśnie z takiego widowiskowego stylu walki, to jednak się odkłada gdzieś tam możliwe na waszym zdrowiu, może gdzieś to będzie odkładało się w przyszłości. To też jest taka troszeczkę obawa, obawa, obawa fanów. Czy, czy ty się właśnie tak nie obawiasz, że taki twój no, mocny styl walki gdzieś nie spowoduje w przyszłości jakichś problemów zdrowotnych? Czy ty po prostu ty o tym nie myślisz, robisz, robisz swoje i dajesz show kibicom?
Wiesz co, no na razie ja sobie powiedziałem, że jeszcze daję sobie parę lat na pewno na ten sport, yy, bo wiadomo, mam z czego żyć, z walk nie żyję, przynajmniej na ten moment jeszcze nie żyłem z walk, więc yy, bardziej robię to dla pasji, bardziej robię to dla kibiców, bardziej robię to dla swoich yy, zawodników, którzy tak samo mnie trenują i mają już na następny tydzień pierwsze swoje walki zawodowe, więc yy, chcę im pokazać, że taki Dębicy z takiego małego miasta można się wybić, można, można po prostu osiągnąć rzeczy, które się marzy i pokazywać się szerokiej publiczności.
Mhm. A powiedz mi, do, do, do tej walki będziesz przygotowywał się tylko u siebie w klubie, czy jakieś nie planuje, planujesz już, być może już były jakieś wyjazdy, jakieś sparingi, gdzieś może do innych klubów, jakieś może obozy?
Wiesz co, ja ogólnie przygotowuję się w Legion Team Tarnów, to jest mój główny klub, w którym trenuję już osiem lat. Jeżdżę na sparingi do mocnego klubu, do Grapplingu Kraków. Bardzo tak samo pozdrawiam tych chłopaków i dziękuję za pomoc i za ogólnie wskazówki. Jest bardzo, bardzo mocny zespół. Wszystkie chłopaki, z którymi można posparować, jest, sparingi są bardzo wyrównane. Jeżdżę tak samo do Rzeszowa, jeszcze na zapasy do klubu R K S W. Przygotowuję się również w swoim klubie w Centrum Sportu Walki. Mam tam wspólnika swojego, z którym prowadzę klub Marcina, jest czarnym pasem w jiu-jitsu, więc tak samo mogę z nim bardzo dużo porobić i też mi daje dużo cennych wskazówek. No i co? No i ze swoimi chłopakami z kickboxingu, nie? Więc mam takie pełne zaplecze, które wykorzystuję. Na razie wszystko sprawdzało, jak widzicie, nigdy, e, nigdy was nie zawiodłem i zawsze dawałem świetne walki. No i myślę, że tym razem też tak.
Mhm. A czy powiedz, już, już, już powoli zmierzając, zmierzając do końca, czy ty właśnie uważasz, że ten jakby ten właśnie twój styl walki, o którym tu już kilka razy wspominaliśmy, to jest jakby taki twój największy atut, jeśli chodzi właśnie o negocjacje z, z organizacjami, bo organizacja zawsze będzie wiedziała, że ty dasz dobrą walkę, dobre show. Wiadomo, najlepiej byłoby, jakbyś też przy tym wygrywał, ale też jak przegrywasz, no to też to show, show dajesz i na pewno w mojej ocenie to jest gdzieś taki twój dodatkowy atut, choćby w jakichś negocjacjach.
Wiesz co, ja ogólnie zawsze daję się wszystko. Ja nie planuję, jak ma wyglądać walka. To znaczy jest zawsze jakiś game plan, ale game plan jest do pierwszego uderzenia, a potem już wiadomo, jest charakter i, i walka przyniesie, nie? Co zawsze dawałem takie walki nawet w amatorskim, na, nawet w amatorskim biegu do końca, więc mi się wydaje, że bo organizacje pytały również o moją osobę, mojego menadżera Artura. Dziękuję mu tak samo bardzo za, za załatwienie K S W, za ogólnie za prowadzenie mojej kariery i że stricte chcą mnie jako danego zawodnika do danej osoby, do, a więc cieszy mnie to bardzo, że pytają się o mnie i że są zainteresowani sobą. No i tak jakby to mówisz, nie? Pewnie wynika to z, z tego stylu walki. No inaczej ja się nie umiem bić, zawsze się tak biłem, zawsze jak coś robiłem, to zawsze sto procent. Myślę, że to jest mój atut.
Okej, Krystian, z mojej strony to będzie wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment, twój czas.
Na pewno dziękuję swoim trenerom, chłopakom, z którymi się przygotowuję, klubu Grapplingu Kraków oraz R K S W Rzeszów, no i swoim chłopakom z Centrum Sportu Walki i swoim sponsorom, którzy, bez których by mnie tu nie było na pewno, którzy dają jakieś wsparcie finansowe, wsparcie e, mentalne, no i co? I dziękuję swojej rodzinie tak samo, że jest ze mną cały czas. No i wszystko, nie? Zobaczymy wszystko dwudziestego czwartego.